Witam wszystkich. Dzisiaj mały wywód o przekładni kątowej dwa zero T D C I D W dziesięć F, tam innych oznaczeniach P Z Citroena, z napędem cztery na cztery. Występuje w Kugach, Mondeo i innych tam wynalazkach Forda, tak? Eee, co chciałem, na co chciałem zwrócić uwagę. Samochód ma obecnie sto pięćdziesiąt tysięcy, nikt tam nigdy nie zaglądał, wszystko oryginalnie dokręcone. Mamy tutaj w tym momencie normalną obsługę, czyli serwis olejowy, przekładnia tył, skrzynka z tyłu, skrzynka rozdzielcza przód, kątowa. O co tu chodzi, jeżeli nikt tam nigdy nie zagląda? Nie łudźmy się, że w tym momencie będzie wszystko w porządku. One padały, w starych Kugach padały. Eee, dosyć często. No, dosyć często. Pamiętajmy, że takie mechanizmy potrzebują dosyć dużej dbałości o ten temat, e, wymiany tej, tego oleju. Jeżeli ktoś wam będzie ściemniał, że, że to wszystko funkcjonuje, jest ładnie, wymienił, tak, no to okej, to niech wam pokaże klucz albo olej zużyty, który tam w tym momencie zleciał z tego wszystkiego. Może nie będzie tego widać tak bardzo. To jest tego korka tego na dole. Wyostrzy albo nie wyostrzy, tak. To jest magnesik, który nam zbiera, to jest korek dolny, trzydzieści cztery niutonometry do kręcenia, jeden jak i drugi, czyli taki z magnesikiem jest na dole, bez magnesiku jest na górze, tak? Jeżeli nikt tego nie obrabiał, a powinno być tak, jeżeli mamy power shifta, no to sobie wymieniamy co pięćdziesiąt zgodnie z harmonogramem, będzie super. I teraz tak, zobaczymy tutaj. To wszystko, czyli w tym momencie ten mazut, tak? No to nie są żadne opiłki, to jest wybieranie się normalne przekładni, to jest gnój. To jest wszystko było na korku, ładnie wybiera. Może problematyczne staje się dla zwykłych warsztatów, które naprawiają wszystkie auta. Niekoniecznie tylko zajmują się jedną albo dwoma, albo tylko i wyłącznie marką Ford, gdzie to jest wow, wow, tak? Na czym tutaj to wszystko polega? Wszystko polega, żeby odkręcić ten korek. Każdy sobie używa standardowych kluczy, jakiś stara się bynajmniej tego użyć. No a tutaj nam to nie zdaje egzaminu, tak? No bo te korki zrywają. Nigdy nie dokręcało. Jeszcze widziałem niektórych, no była obsługa, bo coś tam dokręcali. A wymieniali sprzęgło. No i nie dokręcili przykładowo dwóch górnych śrub. Tak, na skrzynce. No bo ich nie dokręcili. Albo nie wiedzieli, ile ich dokręcić. A one są dokręcane osiemdziesiąt niutonometrów. Normalnie jest potrzebny dziewięć dwa cztery klucz specjalny. Tak. Ogólnie niedostępny w sprzedaży. dziewięć sześć dwa jest dostępny na eBayu, ale to jest do EcoBlue, do przekładni, nie do tej. dwa zero. A tutaj do tej przekładni, żeby, nawet do tej przekładni, żeby wymienić ten olej, tak? W tej przekładni. Tego za dużo nie wchodzi tam. sześć setek, pięć setek, jakoś tak, nigdy nie zwracam na to uwagi. Używamy T P pięćdziesiąt.
Oznaczenie może nie wyostrzy. To jest T P pięćdziesiąt. Nie inny, bo zerwie. Omknie. Tak? trzydzieści cztery niutometry dokręcamy. I zamykamy o temacie. Żadnego silikonu, nic tam nie ma. Nic. Zupełnie. Nie możemy tam stosować. Czy możemy, ale nie stosuję. Nie ma potrzeby. To jest z Asty dostępny, czy z Satry. Z Satry akurat. W takim dużym komplecie. No trochę kosztuje, tak? Nie wiem, czy oni niezależnie kosztują, ale T P pięćdziesiąt ma oznaczenie swoje. Wewnętrzne. Do niego olej jest W S L M dwa C sto dziewięćdziesiąt dwa A. A dlaczego sto dziewięćdziesiąt dwa? Bo to tylko jest do tego, bo to jest siedemdziesiąt W, siedemdziesiąt pięć W sto czterdzieści C. Tylko i wyłącznie. On wychodzi z zamiennika. Nie ukrywam, że ktoś musi dla Forda produkować. Tak? No i on jest dostępny z zamiennika, ale nie powiem, jaki to jest zamiennik. Ja stosuję oryginały. To jest taki temacik, tak? No olej jak olej będzie ładny. Tak, ale przejdziemy do innego tematu e, odnośnie tej skrzynki tam z tyłu. No coś wam pokażę jeszcze, bo w nich też się tam wymienia olej. Tylko że już trzeba ściągnąć, co nie? No może będziemy widzieć, nie będziemy widzieć. O, tu jest rewizja przelewowa. Zwykły torksik. A tutaj mamy w Mondeo super dostęp, tak? No bo mamy go docelowo na wierzchu. Tak? W Kudze nie musimy nic demontować, tylko musimy w tą sekcję między belką wyprzeć na jeden centymetr i tutaj kluczem wchodzimy. To jest kwadrat, nie pamiętam, tam szesnastka, czternastka. Tak? No i tutaj jest taki temat, że do niej jest zupełnie inny olej niż ten na przodzie, ale ją ten, co ma być. Tak, a już wam mówię, jaki to jest olej i warto ten olej w tym momencie wymienić, no bo tam też się robi delikatny gnój. Nie widzimy tego do końca, nie ma rewizji. A to jest do tylniego. To jest osiemnaście siedemdziesiąt siedem dziewięćset szesnaście finisowski. W niego też za dużo nie wchodzi. Jeżeli o to nie dbamy, no to nam się to wszystko pokończy. No a później będziemy płakać, bo demontaż tyłu jest drogi. Nie mówię tu o przodzie, bo nikt nie chce tego robić zbytnio. Tak, pamiętajmy przy plastikowych miskach. Boże, żeby tego nie połamać, gdzieś tam trzeba wypierać. Tak, jeżeli w tym momencie nie mamy zrobionej wypory do sprzęgła, tak, do obsługi tam mechanizmu przykładowo. I tutaj się robi taki temat, że jeżeli tego nie będziemy wymieniali, no to ta skrzynia padnie jeszcze w cztery na cztery. Automat jeszcze jest miękki, ale w manualu będzie drogo. Będzie drogo i porządnie, tak jak na serwisie. Albo ktoś was potraktuje bardzo miękko, a i zapłacicie tam no, trochę plus flachę i będzie fajnie. Pozdrawiam.